Siemano, z tej strony Ari. To, co się wydarzyło pod poprzednim odcinkiem, to był kosmos. Film pobił największe wyświetlenia w historii kanału, także wszystkim za to dziękuję. No i witam nowych subskrybentów. W ankiecie, która pojawiła się na karcie społeczności, wygrała opcja skinu do dziesięciu złotych, gdzie liczba głosów również zrobiła na mnie mega wrażenie, także dziękuję. Na samym początku wyniki konkursu, gratulacje dla zwycięzcy, odezwij się do mnie wiadomości prywatnej na Discordzie. A dziś również kolejny konkurs do wygrania skin z odcinka, warunki z konkursu takie jak ostatnio, czyli sub, łapkę i wpadajcie do Discorda, gdzie będą zapisy. To tyle słowem wstępu, zapraszam was wszystkich na odcinek, gdzie pokażę wam moim zdaniem najlepsze skiny do dyszki w C S G O. Tradycyjnie zaczniemy od pistoletów, najpierw od strony C T, U S P Kora Mózgowa w stanie Well Worn za osiem złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Kolejny U S P Ticket to Hell w stanie Minimal Wear za osiem trzydzieści trzy. I ostatni U S P na dziś, czyli U S P Cyrex w stanie Field Tested za osiem złotych i dziesięć groszy. Dla Glocka mam przygotowane dwie skórki, Glock osiemnaście Młynek w stanie Field Tested za dziewięć złotych i dziewięć groszy oraz Glock osiemnaście Królewski Legion w stanie Minimal Wear za dziewięć siedemdziesiąt trzy, a za stan Field Tested zapłacimy siedem dwadzieścia jeden. Przejdźmy do najczęściej granych karabinów. Kałach o skórce elitarny w stanie Minimal Wear za dziewięć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. M cztery jeden S Night Terror w stanie Field Tested za dziewięć złotych i dziewięć groszy. Skórka o nazwie Wspomnienie do M-ki z tłumikiem w stanie Minimal Wear za dziewięć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. I jeszcze jedna opcja dla M-ki z tłumikiem Nitro w stanie Field Tested za osiem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. Dla czwórki gry w stanie lekkie zużycie za osiem złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Skin, na który mamy dziś konkurs, czyli A W P Mortis w stanie Field Tested za osiem złotych i dwadzieścia osiem groszy. Drugi skin do A W P, czyli Robaczy Bóg w stanie Minimal Wear za osiem złotych i sześć groszy. Zostańmy przy karabinach. FAMAS Z X Spectron w stanie Minimal Wear za dziewięć złotych i dwadzieścia dwa grosze, a za stan Field Tested zapłacimy cztery osiemdziesiąt pięć. FAMAS Valencia w stanie Field Tested za sześć złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Dla terrorystów Galil aberracja chromatyczna w stanie Field Tested za dziewięć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. Karabiny z lunetą S G pięć pięć trzy Ćma Tygrysia w stanie Minimal Wear za sześć złotych i trzy grosze. Oraz A U G Wilk Polarny w stanie Field Tested za siedem złotych i dziewięćdziesiąt groszy. I A U G Pęd w stanie również Field Tested za dziewięć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Znowu dużo skin do pięć siedem. Pierwszy to pięć siedem Monkey Business w stanie Well Worn za dziesięć złotych i osiem groszy. pięć siedem Protokół wzmocnienia w stanie Minimal Wear za sześć złotych i czterdzieści groszy. pięć siedem Retrybucja w stanie Minimal Wear za siedem złotych i trzydzieści groszy.
No i oczywiście zamienniki dla strony terrorystów, Tec dziewięć Fuel Injector w stanie Well Worn za dziesięć złotych i trzydzieści pięć groszy oraz Tec dziewięć Lawina w stanie Field Tested za pięć złotych i trzydzieści groszy. Skiny do petki to P dwieście pięćdziesiąt skrzydłowy w stanie Field Tested za sześć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze oraz P dwieście pięćdziesiąt Franklin w stanie Minimal Wear za sześć złotych i osiemdziesiąt groszy. I znów jedyny skin do broni ciężkich Mac siedem Zew Potwora w stanie Minimal Wear za cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Czas na P M-y. U M P czterdzieści pięć szablozębny w stanie Well Worn za dziesięć złotych i czterdzieści osiem groszy. Skin, który sam gram obecnie, czyli Mac dziesięć Malachit w stanie Minimal Wear za siedem złotych i czterdzieści dwa grosze. I kolejny skin, który również posiadam, czyli M P dziewięć łańcuch pokarmowy w stanie Field Tested za dziewięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. M P siedem Zjawa z otchłani w stanie Well Worn za dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy oraz M P siedem Bloodsport w stanie Field Tested za dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. W poprzednim filmach zapomniałem o zamienniku dla Digla, rewolwer osiem o skórce żar w stanie Minimal Wear za cztery złote oraz Crazy eight w stanie Field Tested za dziewięć złotych i osiemnaście groszy. I to wszystko na dziś. Zachęcam Was do śledzenia Discorda, zostawienia łapeczki, suba na kanale, co mega mnie motywuje. Przypominam o konkursie i do następnego. A nie.